Cześć Wam, witajcie w kolejnym odcinku, sobota wieczór. Ja sobie robię małą przerwę w koszeniu, a Wam pokażę, które rośliny u mnie w tym roku całkiem nieźle rosną. Przejdę po wszystkich roślinach i co mi wpadnie w oko, co dobrze rośnie, to Wam pokażę. A w kolejnym odcinku pokażę rośliny, które wyjątkowo kiepsko sobie radzą w tym roku. Także zaczynamy. Pierwszy banan akurat jest pod ręką, jest to Manzano. Rośnie jak szalony, najszybciej z wszystkich bananów, pomimo tego, że nie jest największy, ale on jakieś 8 miesięcy temu mniej więcej był odrostem, który właściwie nie miał liści. Także zobaczcie, jak teraz wygląda. Rośnie jak strzała, przesadziłem go do większej donicy, był w dużo mniejszej. No i dość spory system korzeniowy był, także ta donica była wypełniona po brzegi korzeniami. Teraz w tym roku musi mu to wystarczyć. Manzano daje jadalne banany o smaku jabłka, oczywiście w cudzysłowie, to są tam jakieś posmaki. Liście jego są takie troszeczkę woskowo sztywne i ma gdzieniegdzie czasami drobne plamki, takie jak mają akuminaty, ale tych plamek nie ma za dużo. I zobaczcie, jaka jest różnica, na przykład to jest liść, który wypuścił się w czasie, kiedy dużo padało i było chłodno. Ma dużo takich plamek grzybowych, a to są liście, które wypuściły się teraz, jak jest ciepło. Dwa ostatnie tygodnie właśnie lipca są ciepłe, czyli teraz powiedzmy do połowa lipca jest w miarę ciepło. Maj, czerwiec był bardzo zimny, zresztą wiecie, a u mnie na Śląsku padało cały czas i temperatury spadały do 10 stopni. Chociaż nawet teraz w lipcu mamy tutaj temperatury 14 stopni w nocy, więc to nie rozpieszcza, ale ten banan sobie z tym świetnie radzi. Jest do tego po prostu przystosowany. No i kolejny banan, który akurat jest tutaj obok, jest to Higgate. Jest to kolejny klon akuminaty, których jest mnóstwo, czyli AAA, z genotypem AAA. I tego bananka sprowadzałem ponad 2 lata temu, ale sprowadzałem go dwa razy, bo za pierwszym razem zgnił, za drugim razem prawie zgnił i rok go reanimowałem, ale udało się. W tym roku naprawdę się odwdzięczył za te moje trudy i daje nieźle czadu, przynajmniej jak na takiego akuminatowca, klona akuminaty, no to radzi sobie całkiem nieźle. Ogólnie o Higgate w sieci za bardzo nic nie ma. Jedyne, co udało mi się uzyskać informację, że powstał z myślą o zastąpieniu akuminaty w hodowlach komercyjnych jako banan bardziej odporny na choroby grzybowe i faktycznie chyba tak jest, bo ten banan praktycznie nie choruje tutaj na jakieś, nie ma żadnych plam na liściach, nic się nie dzieje, pomimo tego, że inne bardziej odporne odmiany coś tam niecoś mają na liściach plam po tym zimnym maju i czerwcu, no to ten banan Całkiem nieźle sobie radzi. Wystrzelił wiosną jak torpeda, no i widzicie, jak wygląda. Także powiedziałbym, że bardzo szybko urósł, bo jeszcze w tym roku wiosną był w doświetlarce, mieścił się na tych 40 cm, a teraz jest już całkiem, całkiem spory. Doniczka mała, ale wyciągałem bananka z tej doniczki i okazuje się, że w ogóle praktycznie nie ma korzeni, także nie ma dużych wymagań, jeżeli chodzi o donicę. Dobrze go nawożę, więc sobie ładnie rośnie. No i ci, co są bardziej spostrzegawczy, zauważyli, że pojawia mi się odrost. Jest to drugi odrost, bo pierwszy odsadziłem już wczesną wiosną. No i tego odrostu już nie będę od tego banana oddzielał, zostawię go, że tak powiem, w kępie. No i tak właśnie wygląda Higgejcik. Tutaj mamy legendarnego Blue Java, który jest podobno bardzo, bardzo odporny. No i wydaje się, że jest całkiem nieźle odporny. Daje sobie tutaj radę, jest już od dość dawna. Ale troszeczkę go, popatrzcie, tu przyłapało. Oczywiście ja niczym nie pryskam, także ja uważam, że banan zdrowy sam sobie poradzi. Nigdy nie pryskałem bananów przeciwko żadnym chorobom, przeciw przędziorkom, w ogóle nie dostałem żadnej chemii. Uważam, że nie potrzebują. Zdrowy, dobry banan, dobrze hodowany, sam się wykaraska ze swoich problemów. I tak właśnie wygląda Blue Java. Blue Java ma liście takie dość sztywne, woskowate. I charakterystyczną cechą młodych sadzonek jest to, że liście wychodzą prawie że żółte, w bardzo fajne takie zebrowe pasy. No i się okazało, że nie wiem z jakiego powodu kolejne młode liście zaczął mi też takie wypuszczać. Nie wiem, czy to będzie widać. Tego liście spróbuję do światła trochę nagiąć. Może kamera tego nie oddaje, ale ten liść jest taki w żółto-zielone pasy. I ten też. O, widać teraz bardziej wyraźnie. No i to jest charakterystyczna cecha Blue Javy, szczególnie młodych sadzonek właśnie, że mają takie liście. No ale u mnie starsze liście też się zrobiły. One potem zielenieją i robią się jednolicie zielone, ale ładnie to wygląda. Przechodzimy do następnego. No i kolejny banan. Będzie to ostatni z bananów, które sobie wyjątkowo dobrze radzą w tym roku. Jest to Thousand Finger. Liście bardzo grube, takie woskowane. Bardzo sobie świetnie poradził w szklarni w sezonie zimowym. Przy 10-15 stopniach, przy dużej ilości wody, tak jak zraszałem cytrusy, nic się z nim nie działo. Wytrzymały, wiosną strzelił jak rakieta i dorobiłem się malucha. Tego malucha niestety nie odsadzam, albo stety. Zostaje z rośliną mateczną, stworzę sobie kępę, a w przyszłym roku będzie większa donica. Na razie taka jaka jest. I większa nie będzie, bo bym nie miał go jak przechować. Mam plan awaryjny do przechowania tego banana, bo już mi się w szklarni raczej nie będzie mieścił, ale to zobaczycie później. Także banan w całkiem niezłej kondycji, najwyższy z wszystkich moich, chociaż nie jest żadnym gigantem, chociaż one duże w sumie nie rosną, bo raz większy banan już owocuje, więc też się nie ma co spodziewać jakiegoś spektakularnego wzrostu.
Ale ładny jest, ładny, dobrze sobie radzi. Także tylko czekać, aż maluch podrośnie i będzie fajna kępa. No i zobaczcie teraz dalej. Tak pokątnie pokażę Wam jeszcze truskawki, chociaż to nie są rośliny tropikalne, ale rosną po prostu jak chwasty, jak szalone. Liście gigantyczne. Będę musiał je przerzedzić, podcinać te, wiecie, te wąsy i poodsadzać sobie. Ale nie o tym. Chciałem Wam pokazać tą roślinkę. Jest to pepino. Zaczyna mi kwitnąć. Chociaż wydaje mi się, że ta roślina jest typowo półtora sezonowa przynajmniej, więc na grządce nie da się uzyskać owoców, trzeba to robić w szklarni. Ona zanim się rozpędzi, zanim zakwitnie, no to już jest jesień. No i brakuje połowy sezonu co najmniej, żeby uzyskać ładne owoce. Ale pepino dość łatwo się przenosi do doniczek, łatwo się rozgałęzia, można odłamać gałązkę i ukorzenić. Także myślę, że nie powinno być problemu z przeniesieniem części sadzonek gdzieś na parapet czy coś w tym rodzaju. Tak jak w zeszłym roku większość wyrzuciłem, trochę zostawiłem i popatrzcie, jak to urosło. Co dalej? Dalej pomidory. Pomidory rosną jak szalone, chociaż widzę, że zaczyna się pojawiać zaraza ziemniaczana. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O. I będzie potrzebny oprysk, żeby to ratować, bo już może być prawie że za późno, także muszę się zaraz z tym uwinąć. Co jeszcze dobrze rośnie? Z tego, co mam na grządce, świetnie rośnie naranilia. Naranilia zaczęła rosnąć jak szalona po prostu. Jest wysadzona do gruntu na stałe. No i w końcu są owocki. Są owocki, takie małe kuleczki, które będą większymi kuleczkami. Owoce są wielkości pomidorów i podobno całkiem niezłe. Myślę, że się doczekam i skosztuję i Wam powiem, jak smakują. Ale jak na razie trzeba jeszcze dość sporo poczekać. Zobaczcie te kolce. I te kolce, powiem Wam, że nie są miękkie, one są dość sztywne i jak się w nie wbijecie, no to wyglądacie nieróżowo. Popatrzcie to. No i kolejną rośliną, która w miarę dobrze rośnie, jest babako. Udało mi się uzyskać sporo odrostów. Nie mam owoców, bo jak obcinam babako i ukorzeniam, rezygnuję z owoców, tak właśnie z babaką. Więc coś za coś, albo rośliny, albo owoce. Żeby uzyskać owoce, musiałbym zostawić taki odrost. No i mniej więcej po wielu miesiącach zacznie kwitnąć i wydawać owoce. Natomiast jeżeli odrost się odcina, ukorzenia, no to tracimy taki odrost. On już nie będzie miał owoców, znaczy będzie miał owoce po ukorzenieniu, czyli tam rok później powiedzmy, ale wyrastają kolejne. Więc coś za coś zrezygnowałem z owoców, a pewnie by były. Chociaż znajomy, jeden z patronów, który ma babako, ma owoce i to już całkiem spore. Oczywiście tam za bardzo go nie obcinał. I Też no druga rzecz jest taka, że on to miał cały czas, powiedzmy sobie, w szklarni, natomiast moje babako często wędrowało na zewnątrz i nie urosło tak jak jego. No i kolejna roślina, która nieźle rośnie, to jest ten jeden cytrus. Ruszył, bo był strasznie wybiedzony, kupiony z wyprzedaży, taki wykończony i po prostu strzelił jak szalony. Puścił mnóstwo, mnóstwo odrostów. Był bardzo niski, mniej więcej dotąd, a jest teraz taki. Także to jest jeden, jedyny cytrus, który mnie można by powiedzieć... Aha, jeszcze ta druga cytryna, którą mam, ale nie mam jej tutaj. Ona też dość fajnie, pokazywałem Wam, puściła odrosty. To są jedyne dwa cytrusy, które całkiem nieźle ruszyły. A reszta cytrusów trafi do następnego filmu o roślinach, które nie rosną zbyt dobrze w tym roku. Także ten cytrusik, jest to pomarańcza, daje czadu. Nie zawiązuje w tym roku owoców, ale nie pali się. Zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Jak na razie wygląda całkiem świetnie. Bardzo duży urósł też. Co to jest? Bakłażan, nie bakłażan, ten cały, jak to się nazywa? Cukinia. Cukinia bardzo duża urosła. Tu jest druga, trochę mniejsza, a jedna padła. Niestety sama nie padła, tylko ją od spodu wciągnął jakiś gryzoń. Miały być trzy, zostały dwie. No i tak to wygląda. A ma dużo tutaj miejsca, więc wygląda po prostu tutaj niesamowicie, jak na takie coś. A, jeszcze bym zapomniał, Cavendishe. No nie najgorzej podrosły, tym bardziej, że to były takie małe smarkacze. Bardzo takie, wiecie, wykończone po zimie. Ja tam się nimi jakoś specjalnie nie zajmowałem. No i te trzy sztuki całkiem nieźle sobie radzą. Są bardzo kolorowe. To są oczywiście Daft Cavendishe. Obcinam odrosty wszystkie. Zostawiłem tutaj dwa na jednym pieńku. Byłej rośliny, która padła. I jeszcze tu jakiś mały zostawiłem. Tutaj też zostawiłem jednego. Na razie w tym roku jeszcze muszą być w tych mniejszych doniczkach. Może w przyszłym roku dostaną większe i się nimi trochę bardziej zajmę. Ale powiem Wam, że wyglądają nieźle, jak na to, z czego po prostu to wyrosło. A no jeszcze zapomniałem o tym bananku. Jest to Musa Rose 9, banan, który daje jadalne owoce. Łodyga jest taka mocno czerwona, liście też powinny trochę bardziej być, ale są zielone. No okej. No i generalnie nie powinny się znaleźć w tym odcinku, bo nie rośnie bardzo dobrze na zewnątrz, jest głównie w szklarni. Przyjechał wczesną wiosną jako odrost bezliściowy, no i dość szybko ruszył, w szklarni oczywiście. Jak go wystawiłem na zewnątrz, wyhamował do tego stopnia, że aż się wystraszyłem, że może coś się z nim zacząć dziać i schowałem go do szklarni. Trwało około tydzień, półtora, zanim znowu się zaczął wybudzać. Także już widać, że jest to banan, który szybko reaguje, tak jak inne akuminaty, tak jak Cavendishe na przykład, i można go łatwo stracić. Trzeba będzie się starać, ale ma potencjał, bo rośnie jak szalony.
Z czegoś, co przyjechało wiosną, w parę miesięcy coś takiego jeszcze w kiepskim sezonie, no to jest wyczyn, można by powiedzieć. Więc ma potencjał, z tym, że uważam, że jest to banan typowo szklarniowy. Przy takich temperaturach, jakie mamy teraz, no chociaż się teraz trochę wyciepliło, no to można by było zrobić mu, że tak powiem, krzywdę. W czerwcu było tak chłodno właśnie, że musiałem go dać do szklarni. Były temperatury po 10 stopni w nocy, w dzień po 16, więc nie było za różowo. No i od tego czasu głównie siedzi właśnie tu w szklarni. Czasami go wystawiam tylko, żeby trochę złapał promieni słonecznych, żeby się, że tak powiem, hartował na bieżąco, bo może się zrobić super ciepło. Chociaż teraz najbliższe dni mają być bardzo ciepło i może znowu go wyniosę jutro na dwór i zobaczymy, co będzie dalej. Tak to wygląda u mnie. Powiem Wam, że nie różowo to wygląda. Rośliny sobie dość kiepsko radzą z tymi niskimi temperaturami, szczególnie te, co na zewnątrz, i cała reszta roślin rośnie średnio albo słabo. I w przyszłym odcinku właśnie chciałem Wam pokazać te rośliny, które rosną wyjątkowo słabo i wyjątkowo kiepsko. Także zapraszam do przyszłego odcinka i kończymy na tym bananie. Cześć, do następnego razu. Hej. Zobaczcie, jakie tutaj ma czerwone te łodyżki liściowe. Mega czerwone.